Ech. O! Zdaje się, że Avery zbudował sobie schronik.
<laughs> Tak, ciekawe, gdzie to prowadzi. Cholera.
Zaraz się przekonamy.
To miejsce nie wygląda solidnie.
Tak.
Patrz, świeże ślady. Na pewno szli tędy.
Sporo tu tych śladów. Nie śpieszmy się.
Cholera.
Co to za hałas?
A pewnie ludzie Nadine mają słabość do podkładania dynamitu.
Trzeba być idiotą, żeby zrobić to tutaj.
No, mądrzy to oni nie są.
Wziąłeś zapasowe baterie?
Tak, tak. Tyle, że są na dnie oceanu.
Nie pytam.
A ja nic nie mówię. Hej, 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 czekaj.
To jakiś rodzaj pułapki?
Tak. Samowi i reszcie udało się jakoś przejść. Spróbujmy pójść ich śladem.
Ugh. Nie byłoby tak źle, gdyby nie to skrzypienie.
Po prostu nie idź tam, gdzie nie idą ślady.
<laughs> Że co?
I relaksu. Uff. Elena, spójrz. Ślady kończą się tutaj.
Przejście zawaliło się pewnie tuż za nimi.
Hej, chodź, spróbujmy to usunąć, dobra?
Dobra.
Znajdziemy inne przejście. O nie, nie rób mi tego! Cholera. No dalej! Cholera.
Hej, masz jeszcze zapalniczkę sama?
Tak, dobra myśl. Zapal się. Dawaj, dawaj, dawaj. No oczywiście nic nie zostawił. Niech go szlag. Na łodzi kopcił jak smok.
Bez nerwów. Mam jakieś zapałki.
Serio?
Jasne. Mówisz, masz.
O, sorry. A, sekundę.
No cześć.
Tutaj!
A, moja głowa.
Tutaj!
Dzięki, dobrze się przygotowałaś.
Ktoś musiał. Chodź, poszukajmy przejścia.
Ale tu romantycznie, co?
<laughs> Masz dziwne pojęcie o romantyzmie.
<laughs> Tu się nie mylisz. Ej, to wygląda obiecująco. Podsadzić się?
Tak.
Chodź. Okej, no dawaj.
Okej, chodź na górę.
Okej, dzięki.
Uważaj na głowę.
Tak.
Ostrożnie.
Wow.
Co to ma być?
Ręce, które mnie okradły. Wow, Avery nawet nie udawał, że mu nie odbiło.
Nie podoba mi się.
Mnie też. Chodźmy stąd. O, zobacz, Avery zostawił dla nas szubiennicę.
Szubienice.
Co?
Mówi się szubienice.
Jesteś pewna?
Tak.
Cóż, nikt nie lubi mądrali.
Szubienice.
Zaraz czy to... Żyjesz?
Tak, chyba tak. Co to było?
Pułapka. Avery zdecydowanie nie życzył sobie gości. Okej, patrz pod nogi.
Ja? Co ty na to nadepnąłeś?
Dobra. O kurde! <laughs> Jasna cholera!
Wszystko okej?
A, jak na razie tak. Może lepiej zachowam dystans.
Tak.
A niech to. Żyjesz?
Dobra. Cóż, teraz wiemy, co wywołało tamtą eksplozję.
Nie.
Avery ozdobił tę komnatę.
Kolejne ozdoby z kości. Jezu! Chyba o coś prosiłem.
Niech to szlag! To na pewno nie jest zdrowy pomysł. Dobrze, dobrze. Żałuję, że nie mam stoperów. Nie mówię za głośno? No, wróciliśmy na szlak.
Ślady prowadzą tutaj.
Przygotuj się na walkę.
Zawsze jestem gotowa.
Zaraz to jakaś aluzja do mnie?
Nie, możesz się uspokoić?
Może sama się uspokój. Ci tutaj najwyraźniej nie uważali. Ani śladu po samie.
Znajdziemy go.
Elena, padnij! Chcecie nas tu wszystkich pogrzebać? Wow, Jezu!
Strzelba!
O cholera! Wyrżnąć ich! Elena, schowaj się! Po raz pierwszy doceniłem wybuchające mumie Avery'ego.
Usta, które źle o mnie mówiły.
Nie chciałbym zobaczyć jego choinki.
Nie widzę żadnych śladów. Musimy iść inną drogą niż pozostali.
Okej, zobaczmy, czy uda się podgonić. Witam panią.
Cześć. Więc korytarze się łączą.
Najwyraźniej. Jezu, to jeden z ludzi Avery'ego.
Tylko umarli milczą. Chyba tu doszło do jakiejś bitwy.
Ta, między ludźmi Tew i Avery'ego. Przepraszam. <clears throat> Halo?
Jakiś klucz. Co to za kartka?
O, już mówię, to list od Tew. Ten klucz pomoże nam się stąd wydostać.
Dobrze to słyszeć.
Z tyłu są jakieś symbole.
Czas poszukać zamka.
O, rany. Cholera. Ja! Jestem cały!
Zamierzasz wybuchnąć? Co? Nie? A ty?
Ten facet był niezdrowo podejrzliwy.
Nie, o nie, o nie, o nie! Okej, okej. Coś jeszcze?
Ładnie się rusza.
A, te wiszące kości były zdecydowanie straszniejsze.
Ale mimo wszystko...
A takie 3 na 10.
Raczej 4.
Aż tyle?
Mhm. Okej, kolejna pułapka.
Tak, a na ziemi żadnych śladów. Okej, niezły początek. Idź za mną, dobra?
Bądź ostrożny.
Zawsze jestem ostrożny.
Powiedział ten, który zdetonował wszystkie bomby w okolicy.
No, niestety nie mam doświadczenia z bombami w mumiach.
Czy na tym liście nie było jakichś symboli?
Racja. I już, udało się. Avery może mi skoczyć. To nasza droga.
Och, Boże, czy to pozostali ludzie Thomasa Tew?
A, pewnie tak. Avery lubił karać wrogów dla przykładu.
Na pewno lubił wybuchające mumie.
<laughs> Ta, lepiej patrzmy pod nogi. Dziurka? Klucz.
Stój, może to pułapka.
Cóż, nie mamy za dużego wyboru.
O rany.
Ale jestem dobrej myśli. Tak?
Zrób to.
Okej.
<laughs> Widzisz? No, przynajmniej nas nie wysadziło. O, szlag. Nie masz przypadkiem noża?
Nie? Ale ten tutaj ma miecz. Pomóż mi to rozbujać.
Ach, jasna cholera.
Nate!
Dawaj, szybko, szybko!
O Boże!
Nie odwracaj się, biegnij! Biegnij! Nie! Nie, nie zatrzymuj się! Jestem za tobą!
Nate! Ruch tyłek, chodźmy! Chodź! Wstawaj!
Dziękuję, kapitanie. <laughs> Jak za dawnych lat, co? Elena? Elena? Hej! Hej! Elena, zbudź się! Elena!
Mój bohater.
Nie wierzę, że to zrobiłaś. Nie! To nie jest śmieszne.
<laughs> Och, przecież ty robiłeś mi dużo gorsze numery.
O! Elena, naprawdę, ja tu prawie zszedłem na zawał!
Daj posłucham. Dla mnie bije jak dzwon.
To teraz jesteśmy kwita. Odkupiłem swoje winy, jasne? Tak, wszystkie.
Nie, zdecydowanie nie. <laughs> O Boziu, cały jesteś w błocie.
Twoje poczucie romantyzmu jest dość osobliwe.
Wiem. I coś mi mówi, że to już gdzieś słyszałam.
Cieszę się.
Ja też.
To pewnie sam. Chodź.